Szybkie wpłaty i wypłaty do arbitrażu, handel w parze do złotówki, gra na dźwigni, bezpieczeństwo, Coxy.io. Wszystkie rynki w jednym miejscu.
Sobota, 20 kwietnia 2019 roku, z tej strony Mike, witam i zapraszam na 118 Kryptonewsy. A w dzisiejszych kryptonewsach jak zwykle porcja wiadomości ze świata kryptowalut, nadchodzące wydarzenia, co tam w kryptoćwierka, czyli Twitter, analiza bieżącej sytuacji na rynku i kilka słów na koniec, oczywiście świąteczne życzenia. W dzisiejszych wiadomościach troszeczkę dłużej. Craig Wright wycofuje fałszywy e-mail z sądu. Pakistan wprowadza regulację kryptowalut. Rosja wprowadza izolacyjne prawo. 3% amerykańskich emerytów posiada bitcoina. Monero świętuje piąte urodziny. Ilość malware urosła o 90% w pierwszym kwartale. Handlarz BTC ukarany za naruszenie AML-a. Czy biznes ICO umarł? Problemy Bitcoin Cash Satoshi Vision. Nowa aplikacja płatnicza dla XRP. 80% inwestorów nie zamierza płacić podatków ze strony Comparik.pl. I jeszcze jedna informacja. Portfel Kowalskiego robi live. Więcej informacji pokażę Wam to wszystko, jak to wygląda. Dzisiaj godzina 20:45, czyli jeżeli oglądacie Kryptonewsy, to macie chwilę przerwy, a później zaczynamy live u Kowalskiego. Brawo, Kowalski. Craig Wright, adwokat prowadzący sprawę Craiga Wrighta, wycofał jeden z dowodów w sprawie przeciwko Wrightowi. Sprawę wytoczyła rodzina zmarłego Dave'a Kleinmana, który był jedną z pierwszych osób pracujących nad Bitcoinem. Jednym z dowodów na korzyść Wrighta miał być e-mail świadczący na jego korzyść. Okazało się, że jest on fałszywy. Gdy wyciekła ta informacja do netu, to ludzie pokazali, że jest to fałszywe, że jest to podróbka. Kolejna kompromitacja samozwańczego Satoshi. Czy sąd wyciągnie konsekwencje? Nie wiem, jak to jest w Stanach. W Polsce mogliby to podciągnąć pod składanie fałszywych zeznań. Zobaczymy. Lecimy dalej. Pakistan. Do tej pory pakistańskie podejście do tematu kryptowalut nie było zbyt pozytywne, a tamtejszy bank centralny często ostrzegał przed firmami świadczącymi kryptousługi. Zmiana jednak nadchodzi, powoli, ale nadchodzi. Pakistański FATF, czyli Financial Action Task Force, zarekomendował niedawno nowe ramy regulacyjne, które mają ograniczyć nielegalną aktywność powiązaną z kryptowalutami oraz umożliwić regulatorom nadzorowanie rynku. Pakistan został zmuszony do akceptacji kryptowalut nawet pomimo negatywnego podejścia. Wszystkie firmy zostaną sklasyfikowane jako EMI, czyli Electronic Money Institutions, i będą musiały uzyskać specjalną licencję. W grę będą wchodzić także regulacje KYC i AML. Plotki mówią, iż w 2025 roku ma pojawić się kryptowaluta banku centralnego, czyli CBDC, czyli Central Bank Digital Currency. Zobaczymy, ciekawa sprawa. Powiem szczerze, wcześniej o Pakistanie niczego nie słyszałem.
Zobaczymy, lecimy dalej. Rosja. Rosyjska Duma uchwaliła właśnie prawo, które pozwala odłączyć Runet. Runet jest to rosyjska część internetu od globalnej sieci. Prawo jeszcze musi zostać zatwierdzone przez Radę Federacji, zanim zostanie podpisane przez prezydenta Putina. Jeżeli wejdzie w życie, nakierowanie ruchu zewnętrznego przez kontrolowane przez rząd węzły, pozwoli na kierowanie ruchu zewnętrznego przez kontrolowane przez rząd węzły, co pozwoli na całkowitą cenzurę oraz nieograniczoną kontrolę instytucji o nazwie Roskomnadzor. Czyli chodzi o to, że nie będzie komercyjnych wyjść na świat. Nie tak jak w Polsce, tam Tepsa ma swoje, inni mają swoje, tam wszystko będzie przez rządowe węzły. Powstanie także własny DNS kontrolowany przez wyżej wymienione instytucje. Nie znalazłem informacji, czy będzie można używać tylko takiego DNS-u, czy inne wszystkie będą poblokowane. Oficjalnym celem jest upewnienie się, iż wewnętrzny ruch pomiędzy obywatelami, a także firmami nie będzie obsługiwany przez zagraniczne podmioty. Całość ma wejść w życie 1 stycznia 2021 roku. Oczywiście chodzi o cenzurę, oczywiście chodzi o to, żeby kontrolować to w pełni. Śmieszny jest ten argument o tym, że zagraniczne podmioty będą wykradać dane rosyjskim firmom. No cóż, lecimy dalej. Emeryci w USA zostali zbadani pod kątem bitcoina przez magazyn Gold IRA Guide. Okazuje się, że jedynie 3% z nich posiada bitcoina. 56,7% jest świadomych jego istnienia, ale nie jest nim zainteresowanych. 3,5% chciałoby zainwestować, ale nie wie, jak zacząć. 33% nie wie, czym w ogóle jest bitcoin i nie słyszało o nim. Jak to można skomentować? No jeszcze do adopcji nam jeszcze trochę pełnej zostało. Lecimy dalej. Monero. Najbardziej znana kryptowaluta oparta na prywatności. Monero świętuje piąte urodziny. Powstała w 2014 roku, sfinansowana całkowicie przez crowdfunding, do tej pory jest rozwijana przez entuzjastów. W dowolnej, wybranej chwili pracuje nad nią od 100 do 200 entuzjastów, zależnie od tam wolnego czasu i tak dalej. Z tej okazji Sir Hack, włoski deweloper Monero, wypuścił darmowy PDF o nazwie Mastering Monero. Prywatność Monero zapewnia mechanizm podpisów pierścieniowych, czyli z angielskiego Ring Signatures. Oczywiście są też inne mechanizmy. Jak do tej pory nie ma informacji, jakoby służbom udało się złamać anonimowość Monero. No, Monero jest solą wokół wielu służb, bo tam nie można prześledzić historii, czyli jak ktoś gdzieś jakiś bitcoin wrzuca w Monero, to nie wiadomo, co się z nim stało. Lecimy dalej. Malware. Skamerzy i oszuści nie śpią i coraz to wymyślają nowe ataki. Jak donosi najnowszy raport, ilość ataków typu ransomware ciągle rośnie. Średni okup wzrósł z 6733 dolarów w czwartym kwartale 2018 roku do 12 762 dolarów w pierwszym kwartale 2019 roku. Głównym celem ataków są oczywiście wielkie biznesy. Najbardziej udanym atakiem jest Dharma, później GandCrab i na końcu Ryuk.
Bitcoin jest nadal najpopularniejszym żądaniem okupu, czyli tutaj mamy twoje to, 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 nagie zdjęcia, wyślij bitcoina, to je skasujemy. A ja powtarzam, edukacja, edukacja, edukacja. Nie dajmy się skamerom, nie dajmy się piramidowcom, nie dajmy się MLM-owcom, nie dajmy się innym owcom. Walczmy, szerzmy wiedzę, szerzmy darmową wiedzę. Tylko ta nas uratuje. Każdy członek kryptonarodu lub społeczności powiązanych to jest jeden potencjalnie mniej oszukany przez oszustów. Lecimy dalej. Bitcoin, amerykańscy FinCEN, czyli Financial Crimes Enforcement Network, pierwszy raz w swojej historii ukazał osobę wymieniającą kryptowaluty za niedopełnienie wymogów AML. Trader z Kalifornii Eric Powers nie spełnił wymogów BSA, czyli Bank Secrecy Act, za lata 2012-2014. Kupował on i sprzedawał bitcoiny w sieci, ale nie zarejestrował się jako tzw. money transmitter. Nie raportował on także podejrzanych transakcji, po prostu je przetwarzał. Jego kara to grzywna w wysokości 35 tysięcy dolarów oraz zakaz dalszej działalności tego typu. Jak powiedział dyrektor FinCEN, zasady BSA dotyczą wszystkich, niezależnie od wielkości. I tutaj przypomina mi się przede wszystkim taki film Oni żyją i taki plakat Obey, a z drugiej strony przypomina mi się powiedzenie jednego człowieka, który powiedział: zobaczysz, za parę lat może się okazać, że niektórzy goście, którzy prowadzili ICO, to pójdą siedzieć. Bo jeżeli ludzie wierzyli, że kryptowaluty spowodują wymknięcie się, uwolnięcie się od rządów i wielką wolność i tak dalej, to niestety rządy i różnego rodzaju dziwne organizacje łatwo władzy nie oddadzą. Lecimy dalej. ICO! Spadki rynku kryptowalut odczuły szczególnie projekty ICO. Przestały zbierać finansowanie. Odczuły to także firmy oferujące usługi obsługi, fajnie to wyszło, ICO. Stworzona w 2015 roku firma AmbiSafe zapewnia szereg usług typu backend dla firm operujących w świecie blockchain, m.in. obsługę sprzedaży tokenów, audyt smart kontraktów. Jednak w ciągu ostatnich 2 miesięcy 2018 roku ilość pracowników została zredukowana ze 120 do 50. Dodatkowo nie przedłużono kontraktów z 60 współpracownikami firmy z Ukrainy. Podczas boomu firma zarabiała 500 tysięcy dolarów miesięcznie. No i na chwilę obecną nie zapowiada się żadna zmiana trendu. Oczywiście weszły regulacje. Nie ma tak, że na hasło blockchain każdy dostawał orgazmu i wszyscy tutaj już rzucali shut up and take my money. Teraz jest trudniej, teraz nawet niestety straciły na tym też dobre projekty, bo ludzie ze względu na ilość skamów, no jak wiecie, 92% ICO według niektórych tych okazało się skamem. Ciężki kawałek chleba w tej chwili dla ICO, nawet dla dobrych projektów. STO to jest praktycznie jak IPO. Zobaczymy, chociaż ja uważam, że trzeba się teraz, jest właśnie czas na edukację, ponieważ jak się zacznie kolejna się owczy pęd, kolejna bańka, to ludzie będą znowu debil, pierdolca dostaną za przeproszeniem i będą dalej na wszystko kasę pompować, więc trzeba jak najwięcej ludzi edukować. Lecimy dalej.
Bitcoin Cash SV, moja ukochana kryptowaluta, a przy okazji też kryptowaluta Craiga Wrighta, ma problem za problemem. Po zamieszaniu wokół ataku Craiga na ludzi ze świata krypto, m.in. na Hodlonauta, Binance zdecydował się usunąć Bitcoin SV z giełdy. Okazuje się jednak, że były ku temu podstawy i nie musiało być to działanie polityczne, jak zarzucili wierni SV. Ze względu na ogromne bloki, sam blockchain SV został już kilkukrotnie przeorganizowany, co jest rzeczą niepożądaną. BitMEX ujawnił, iż 18 kwietnia ich węzeł BSV doświadczył dwóch reorganizacji bloków. Najpierw zmieniono 3 bloki, później 6. Reorganizacja następuje, gdy dwóch górników trafi blok jednocześnie, co powoduje powstanie tymczasowego podziału łańcucha. Sytuacja rozwiązuje się, gdy zostanie wydobyty następny blok. Myślę, że tutaj ta sytuacja w Bitcoinie rzadko kiedy następuje. Zwykle powodem tego jest zbyt mała moc sieci i sieć jest zbyt wolna, aby efektywnie produkować bloki. Nowe bloki oczywiście. Gdy zapodano BitMEX ocenę sytuacji, przedstawił on kilka wariantów, jednocześnie stwierdzając, iż BSV jest zbyt niewiarygodny, jeśli chodzi o płatności, blok jest zbyt duży, a opóźnienia sieci zbyt wysokie. Co ja mogę rzec? Lecimy dalej. XRP. Pojawiła się nowa aplikacja płatnicza, która wykorzystuje token XRP. Wspierany przez Ripple startup XRPL Labs opracował aplikację o nazwie XRP Payments. Aplikacja pozwala na wymianę walut do walut fiat w czasie rzeczywistym dzięki wbudowanemu konwerterowi. Została ona zaakceptowana zarówno przez Google, jak i przez Apple, czyli będzie i na Play Store, i na, nie pamiętam, App Store chyba to się nazywa, tak? Nie pamiętam, jak się ten sklep Apple'a nazywa, nigdy nie używam iPhone'a. Na Play Store posiada ranking 4,6, czyli całkiem niezły. No cóż, myślę, że tutaj na kanale Xgrosza będzie można się więcej dowiedzieć. Teraz ze strony comparik.pl 80% inwestorów nie zamierza płacić podatków od handlu kryptowalutami. Początek, autor zapomniałem oczywiście, autorem jest Arkadiusz Jóźwiak, artykuł z 19 kwietnia. Początek nowego roku to dla wielu okres zmian i realizacji swoich postanowień. Jest to także czas, kiedy każdy z nas zobowiązany jest do złożenia swojego zeznania podatkowego, rozliczenia się z zysków bądź strat osiągniętych w minionym roku kalendarzowym. Obowiązek ten mają także osoby, które zaksięgowały zysk z handlu walutami wirtualnymi. W praktyce okazuje się jednak, że większość z nich nie ma zamiaru płacić podatku od kryptowalut żadnego. Cóż ja mogę, jak ja mogę to skomentować? Ja to mogę skomentować tylko w jeden sposób, a mianowicie, jak się wymyśla debilne podatki, które tak de facto nawet urzędnicy nie wiedzą, jak to interpretować. Oczywiście mówię o roku 2018, bo teraz rozliczamy rok 2018. To nie dziwta się, że ludzie nie chcą płacić. Jak to mówią, pocałuj ta w dupę wójta.
No, podatki i socjalizm teraz rządzi, taka prawda. Nie ma co mówić inaczej. No cóż, artykuł oczywiście link pod filmem. A teraz rzecz, którą jeszcze nie było w polskim internecie, a mianowicie portfel Kowalskiego, kryptowaluty, blockchain i inne bzdury, między innymi nano. Livestream, godzina 20:45 dzisiaj, czyli jak skończycie oglądać kryptowalutową niedzielę, krótka przerwa, na co kto tam potrzebuje i zapraszam do Kowalskiego, ja tam też będę, pewnie parę fajnych technicznych rzeczy będzie, także zapraszam serdecznie, bardzo dobry, bardzo dobry news Kowal, mam nadzieję, że będziesz live regularnie prowadził, że twój laptop to uciągnie i twój nowy internet, nie wiem, czy wiecie, Kowalski ma nowy internet, a przynajmniej powinien mieć. No cóż, lecimy dalej. Oczywiście zanim dalej polecimy, muszę znaleźć nadchodzące wydarzenia. Tutaj wielkie podziękowanie dla Dominika, który nadsyła mi regularnie wydarzenia, bardzo mi pomaga, a teraz jeszcze dodatkowo mi do Twittera parę rzeczy wysłał. Super Dominik, dzięki wielkie. W dzisiejszych wydarzeniach 20 kwietnia konferencja NeoJoy 2019. 22 kwietnia Bitcoin SV ma zostać usunięty z Binance'a. IoTeX, o którym research nagrałem wczoraj, ma przejść na własny mainnet. Oczywiście będzie to mainnet wersji alpha. A Zilliqa też ma przejść na mainnet i będzie tak zwany token swap. Zilliqa była wcześniej na ERC20. 23 kwietnia konferencja Blockchain Live Asia. I 24 kwietnia Binance Coin, wylistowanie na Binance Launchpad projektu Matic. A jeśli chodzi o sam Binance, to nie wiem, czy wiecie, że ta zdecentralizowana giełda Binance'a, wczoraj żeśmy rozmawiali o tym u Kowalskiego na Discordzie, dzięki Bioniczny Kogut za podesłanie tej informacji. Ja niestety tego linka nie mam, a może znajdę i wkleję pod filmem. Nie wiem, czy wiecie o tym, że tak naprawdę na tym Binance'ie to będzie ich własna sieć i tam tak naprawdę nie będzie prawdziwych bitcoinów, nie będzie prawdziwych Ethereum, to będą takie tokeny, coś takiego jak zrobił Ice Rock Mining, zrobił tak jakby Rock to Pay, czyli ten token jest powiązany 1 do 1 z Ethereum, możecie to zamienić 1 do 1 na Ethereum, ale to nie jest prawdziwe Ethereum. Coś takiego jak kupujecie zamiast prawdziwego fizycznego złota, kupujecie sobie kontrakty czy jakieś papiery na złoto. No złota nie macie, jak padnie wasz operator, to tutaj. Oczywiście ja nie podejrzewam o to, że Binance padnie, ale z tego co ja zrozumiałem, to tam będą tak jakby takie tetery. <laughs> Tether, czyli odwzorowanie danej kryptowaluty, odwzorowanie Bitcoina, odwzorowanie Ethereum i tak dalej, i tak dalej. Powiem szczerze, spodziewałem się czegoś innego, no ale cóż. Lecimy dalej. Przechodzimy do co tam w kryptoćwierka, czyli popatrzymy sobie, co się dzieje na Twitterze. Na początku z giełdy poloniex. poloniex będzie wspierał USDT na sieci Tron.
I rozszerzy airdrop dla swoich klientów. Nie wiem, czy wiecie, ale właśnie USDT też powstaje na sieci Tron. Vitalik Buterin. Zabawny fakt, próbowałem być praktykantem w Ripple w połowie 2013 roku, ale ze względu na wymagania wizy do Stanów Zjednoczonych firma musi istnieć 1 rok, a istniała tylko 9 miesięcy i wypowiedział się także Justin Sun. No, gdybyśmy byli obydwaj w Ripple i tak dalej, i tak dalej. Teraz ze strony Kryptorewolucja UOKiK przestrzega przed Dustcoin i Net Leaders. No. Teraz Binance, CZ z Binance'a przetweetował: Ledger Nano S pracuje na Binance Chainie. Teraz jeszcze tu jest informacja o tej reorganizacji bloków z Twittera Alistair Milne, czy Milne, który podał też, zobaczcie, Nikity <laughs> Zaworonkowa. Ze strony Cointelegraph. Chińska publiczna firma górnicza straciła 90% wartości. Skończyły się tweety, pora przejść do analizy sytuacji na rynku. A dzisiaj na rynku zobaczmy, co się dzieje. Niech ja tylko to znajdę. Na stronie CoinPaprika przejdźmy do rynku, przejdźmy do Bitcoina, ale najpierw popatrzmy, co tu się dzieje. No tak, jak zwykle, trochę w górę, trochę w dół. W górę wyskoczył oczywiście Binance Coin, który w ciągu ostatnich 7 dni urósł 33%. Jak tam nasz kochany Bitcoin SV? Bitcoin SV już po 16% w skali ostatnich 7 dni, też stracił, spadł na 14 miejsce. Co tu jeszcze ciekawego? Zobaczcie, Stellar jest na 9 miejscu. Spójrzmy, jak wygląda. Zobaczcie, BAT. BAT idzie jak burza, 31% w ciągu 7 dni, 10% w ciągu ostatnich 24 godzin. VeChain właściwie słabo, Dogecoin też do dołu, liczę, że jeszcze spadnie, to go odkupię, a Świniolis 33 miejsce w ciągu ostatnich 7 dni, 5,7% do góry, 1,41 w ciągu ostatnich 24 godzin, ale spójrzmy sobie na CoinMarketCap w ciągu ostatnich oczywiście 30 dni. Wskoczyliśmy do góry i właściwie idziemy bokiem z lekką górką, osiągnęliśmy jakieś tam 180 miliardów dolarów. Od razu spojrzymy sobie w ciągu ostatnich 7 dni, kto tu. Unobtainium, zobaczcie, przywożą Unobtainium, doszedł nowy transport z Pandory i zobaczcie, 392, 27% do góry. Mówiłem, że to ten Unobtainium, coś, czego nie można uzyskać, prawie jak Amelinium, także tak to wygląda. I jeszcze jest Bugura, Coin Zero 128%, Insolar i inne takie ciekawe, Bitmax Token, Monacoin, to jest coś, to te tokeny odpowiadają portretowi Monalizy. Omifry, zobaczcie, dalej idzie ostro, widać, jakaś wojna się szykuje w Śródziemiu. Największe straty, Safe, Chyba safe okazał się syfem. ABBC Coin. Oczywiście też Bitcoin SV, co ciekawe, Wabi też tutaj dawne wskoczyło, o Lighting Bitcoin, jakiś wspaniały, cudowny projekt, Da Vinci Coin, a to ten od tego, od Da Vinciego, ten coin. Ostatnio dodane, zobaczcie, IVA Cash 210% do góry, Valor Token 13%, Microcoin, nie jest to coin z Microsoftu, pytałem się, dzwoniłem do tego, jak on się nazywa, do Billa Gatesa, on powiedział, że nie ma Microcoin, to nie jest od nich. Spójrzmy na cenę Bitcoina. Jeśli chodzi o ostatnie 7 dni, no to Bitcoin buduje się powoli do góry. Był już nawet na poziomie 5343. Właściwie to idziemy bokiem, jak spojrzymy sobie 30 dni, to tak lekko do góry pod niewielkim kątem. Co tu można jeszcze powiedzieć? Właściwie chyba nie ma co powiedzieć, no po prostu... Aha, jeszcze miałem pokazać właśnie, co tu powiedzieć, tam nie ma co. Jeszcze miałem pokazać wykresik. Tak to wygląda, narysowałem tutaj ostatni szczyt, tak pi razy oko, 5458. Oczywiście to jest na giełdzie BitMEX, Bitcoin do dolara, kontrakty, świeczki 4-godzinne, a tu nie będę nic więcej rysował, tyle jest ostatnio, tu był dołek 4700. No, zobaczymy, co tu się będzie działo. Na razie wygląda na to, że budujemy się do góry i wszystko wskazuje na to, że chyba Kowalski wygra nasz zakład. Oczywiście będziemy sprawdzali na CoinPaprice. Zobaczmy sobie, ile ten Kowalski dał chyba 5600, ja dałem chyba 5300 czy 5200. Także zobaczymy, kto teraz wygra nasz wykres. Rafał Kiełbus dał 6000, także to będzie pojedynek. Dobra, nie ma co pitolić, bo wiadomo, jak to jest analiza techniczna. Analiza techniczna działa do momentu, gdy przestaje działać. Także oczywiście wspomagać się nią można, a nawet powiedziałbym, że czasami trzeba, ale ja powiem szczerze, ja w swojej spekulacji bardziej się kieruję ceną i jakimiś tam trendami rynku, a główne moje waluty to Dogecoin i Redcoin. No, oczywiście inne też takie różne mniejsze. Przechodzimy teraz do podsumowania. Nie wiem, czemu to kliknąłem. Dzisiaj w podsumowaniu pogadamy o parę rzeczy. Na początku chciałem pozdrowić kolegę, a właśnie, może o całej sytuacji z Feniksem. Co ciekawe, tak naprawdę to, co chciałem powiedzieć od początku. Bitcoin Phoenix prowadzi swój kanał, jak mu się to podoba. Ja bym Patronite'a nie zakładał, on założył, ja rozumiem jego motywację i oczywiście ma do tego prawo. Ja jestem jako osoba, która nienawidzi socjalizmu, jestem ostatnią osobą, która mówi o tym, jak ktoś ma wydawać pieniądze. Możecie wydawać na cokolwiek chcecie. Możecie dać Feniksowi, który przekaże to na jakieś tam cele charytatywne, część z tego 30%. Możecie kupować kursy u Koniecznego, możecie robić co chcecie, możecie jakieś tam university, cokolwiek chcecie, możecie kupować Dascoiny, Bitconnecty, jakieś inne tam Futurocoiny, inne rzeczy. Wszystko możecie, to są wasze pieniądze, ja jestem ostatnią rzeczą. Ale ja mam prawo powiedzieć, że Wiedza jest za darmo w internecie i szerzyć ją za darmo. Za to, jak to się mówi, przysłowiowe pół zapłać. To pierwsza sprawa. Niektórzy ludzie tego nie rozumieją. I bardzo właśnie teraz chciałem serdecznie pozdrowić kolegę, który użył stwierdzenia w komentarzu na temat tego, że ja dałem komentarz. Zapytałem się, czy grupa na Telegramie, bo ma powstać grupa na Telegramie, będzie płatna i dostępna tylko dla, można powiedzieć, osób, które są na Patronite. Feniks oczywiście wyjaśnił, że tam będzie zarządzanie i tak dalej, a ta grupa będzie płatna. Nie wiem, dlaczego to wywołało taką burzę. Usłyszałem bardzo fajną wypowiedź kolegi z gimnazjum won na swój kanał. Bardzo na mnie to wielkie wrażenie zrobiło, naprawdę. Ale kolega mnie nie ogląda, więc tego nie będzie, ale chciałem go bardzo serdecznie pozdrowić, naprawdę. No za moich czasów gimnazjum nie było. No ale to inna sprawa. Ja oczywiście kanał w swoim moderuję, u mnie jest około 60 banów na kanale, takie mam podejście, a nie inne. I tak jak powiedziałem, ja mam ochotę, mogę wspierać kogo chcę, w jakikolwiek sposób i żeśmy sobie z Feniksem pewne rzeczy wyjaśnili. Nie spodobało mi się stwierdzenie o szarej strefie, bo Feniks miał zawsze wstęp na mój kanał i wiecie doskonale, że bardzo duży boom doświadczył, jak wszedł pierwszy raz na live'a i się pojawił. I każdy o tym wie, więc dopóki nie będzie jakichś płatnych grup szkoleniowych i tak dalej, a wiem, że takich rzeczy nie będzie, bo rozmawiałem z Feniksem, to Feniks będzie miał moje pełne wsparcie. Nie wiem, skąd ta gównoburza, a najlepsze jest to, że ludzie można powiedzieć, lepiej wiedzą od nas, nie? Ja sobie z Feniksem wyjaśniłem, Feniks nie poczuł się urażony, moim celem było zwykłe, proste pytanie, chciałem się po prostu dowiedzieć, a ludzie poczuli, że to jest atak na kanał. To nie jest forum PiSu, a nie PO-wców, bo ja podobnie się czuję, jak wchodzę na forum PiSu i coś złego powiem na PiS, albo zadam pytanie takie niewygodne, nie? Pytanie o fakty niewygodne. O, uciekaj do PO, więc ja od razu jak zadaję pytanie, to mówię też o tym, że ja nienawidzę jednych i drugich tak samo. Ja jestem za wolnością, nie? Druga strona tak samo mnie traktuje. Więc naprawdę fanatyzm to zostawmy gdzieś tam, gdzie rzeczy. Naprawdę różnych ludzi trzeba słuchać. Ja uważam, że trzeba słuchać wszędzie to powtarzam, trzeba słuchać wielu youtuberów i trzeba wyciągać jakieś własne wnioski. Ale naprawdę, nie brońcie ludzi, którzy <laughs> nie są tak jak ja bym nie chciał, żeby na moim kanale, i od razu uprzedzam też wszem i wobec, mówię to publicznie. Jeżeli ktoś, nie wiem, do mnie coś napisze, to naprawdę nie musicie, szczególnie Marcel ma takie cięte riposty i cięte komentarze i wiem, że kiedyś była taka sytuacja, że ktoś tam na Marcela naskoczył. Ja się śmieję z tego wszystkiego. Jeżeli to nie jest jakieś bezmózgie wyzywanie, to dyskutujmy. Bo jeżeli komuś się nie podoba sposób prowadzenia mojego, to oczywiście ma prawo mi wytknąć to, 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 to i to. Ja jestem otwarty na konstruktywną krytykę. Ale jak to ktoś określił kiedyś, mnie można kochać albo nienawidzić. Ja nie jestem przyjacielem wszystkich. Ja w twarz mówię pewnym osobom, co mi się nie podoba. Pewnych kanałów nigdy nie będę wspierał, pewni ludzie nigdy nie będą gośćmi na naszej społeczności. Kogo wspieram, wiecie, z kim współpracuję, wiecie, kogo lubię, wiecie, kogo nie lubię, też wiecie, a przynajmniej możecie się domyślić, więc ja nie będę przyjacielem wszystkich i nie mam zamiaru.
Przyjmuję linię prowadzenia kanału taką, a nie inną. Jeżeli komuś się nie podoba, to oczywiście ma prawo nie oglądać moich filmów, ma prawo oglądać wybiórcze moje filmy, ma prawo mieć inne zdanie, jak najbardziej. Ja nawet nie chciałbym, żeby każdy zgadzał się z tym, co ja mówię, bo to jest bez sensu. Jeżeli wszyscy mamy takie zdanie, to to jest najprostsza droga do upadku. To jest bez sensu kompletnie i tak się nie powinno robić. Także to taki przedłużony wstęp. Oczywiście godzina 20:45 dzisiaj live u Kowalskiego. Zapraszam wszystkich serdecznie, jak najbardziej pojawcie się tam. A z kolei jutro, godzina 20, świąteczny live u Majka, czyli kryptowalutowa niedziela z Majkiem, odcinek, nie pamiętam, 51 czy 52, chyba 52, a może 53. Zgubiłem rachubę, jak widzicie, kryptonewsów było już 118. Formuła na razie się nie będzie zmienia, chociaż zrobię Wam właśnie, chciałem Wam powiedzieć, zrobię Wam właśnie małe głosowanie, ale najpierw wrzucę Wam próbki, link, wrzucę parę zdjęć, bo chcę się pobawić z green screenem. Kiedyś już było głosowanie odnośnie green screenu i chcę się pobawić. Czy w kryptonewsach lepiej by było, żebym był ja z jakimś innym tłem, które się komponuje z tym, co jest tutaj macie na ekranie w ramkach dookoła mnie. Czy może, żeby była sama moja postać, no oczywiście fotel, bo tego się nie wytnie, czy może jeszcze jakaś inna opcja. Ja zrobię parę różnych zdjęć, próbek i wrzucę Wam głosowanie, żebyście w karcie społeczności mogli się wypowiedzieć na ten temat. Wszystkie komentarze mile widziane. Research IoTexa to jest kolejna rzecz. Został, przepraszam, przeprowadzony. Bardzo spodobał mi się projekt, nie ukrywam, byłem zaskoczony. Dzięki serdeczne koledze, który nadesłał propozycję. Kolejny na warsztacie jest Xcash. To będzie kolejna rzecz. Mam nadzieję, że uda mi się to w przyszłym tygodniu. Wszystko wskazuje na to, że się uda. Wiadomości górnicze najprawdopodobniej jutro, chociaż jutro święta, więc może to nie być. Jest opóźnienie w wiadomościach górniczych, za które serdecznie przepraszam. W wiadomościach górniczych trochę zmieniam pewną strategię, ale to już zobaczycie, jak to wygląda, w sensie nie będę, bezsensem jest przepisywanie informacji ze strony Simple Mining i HiveOS. Ja po prostu będę pokazywał, jakie tam zmiany były i tak dalej. Oczywiście regularnie dostajecie newsflashe i tego typu inne rzeczy. Właściwie co jeszcze mogę powiedzieć? No chyba na koniec pozostało mi życzyć Wam wszystkim, niezależnie od tego, czy jesteście osobami wierzącymi, czy niewierzącymi, bez różnicy, wszystkim osobom, które obchodzą święta, chciałem życzyć wesołych, spokojnych, rodzinnych świąt Wielkiej Nocy, jak to się mówi, dobrego jajka i smacznej kiełbasy i w ogóle wszystkiego, wszystkiego, wszystkiego. Wesołego alleluja dla osób, które takie rzeczy. Innym wszystkim, którzy, można powiedzieć, nie obchodzą święta w sposób religijny, to po prostu wolnego czasu odpoczywajcie, regenerujcie siły. Osobom wszystkim, które pracują, wiem, że Bitcoin Phoenix pracuje, wszystkim osobom, które pełnią wszelkiego rodzaju służbę, policja, straż pożarna, pogotowie i inne tego typu rzeczy, spokojnej służby, naprawdę jesteście dla mnie wzorem, jesteście dla mnie na samej górze, można powiedzieć, żołnierzom oczywiście także.
Także naprawdę dbajcie o to wszystko. Chylę czoło, można powiedzieć, przed Wami. Także wszystkim jeszcze raz, jeszcze raz wesołych świąt. Odpoczywajcie. Ja będę trochę odpoczywał, trochę będę działał. Także regularnie filmy będą pojawiały się na kanale. No i oczywiście wszystkim widzom, którzy są na premierze, po premierze oczywiście jak zwykle w Kryptonewsach jest premiera. Wielkie dzięki, że tu jesteście. Także wesołych świąt. Pozdrawiam Was wszystkich. Trzymajcie się. Do następnego razu.